Dzień dobry, dzień dobry kochane. Dzisiaj opowiem Wam o pielęgnacji skóry podczas stosowania, zażywania izotretynoiny doustnej. Przeciwwskazania, wskazania do stosowania różnorakich kosmetyków, na co zwrócić szczególną uwagę, jak zbudować swoją pielęgnację krok po kroku. Postanowiłam poruszyć ten temat, bowiem niejednokrotnie mnie pytałyście, jak właśnie pielęgnować skórę. Jeżeli stosujecie izotretynoinę, to nie muszę mówić, ale tu może ktoś po prostu z ciekawości ogląda ten materiał. Izotretynoina, czyli retinoid stosowany doustnie, jest przede wszystkim polecany pacjentom, którzy walczą z trądzikiem. Wiecie, że ja nie lubię stosować tej nomenklatury walka z trądzikiem, bo wtedy nic dobrego z tego nie wychodzi. Natomiast izotretynoina silnie reguluje pracę gruczołów łojowych, doprowadzając skórę do skrajnego przesuszenia. Początkowo taka skóra potrafi być niebywale ścieńczona. Mamy zanik gruczołów łojowych, mamy zanik ujść mieszków, może nie zanik ujść mieszków włosowych, ale tutaj pory przestają w ogóle być widoczne. Skóra wygląda jak wypolerowana, jak porcelana, nadmiernie ściągnięta, łuszcząca się. Potrafi izotretynoina doprowadzić do nawet skrajnego rumienia. Pojawia się wyraźna tkliwość, reakcja nadmierna na stosowanie różnorakich, nawet bardzo delikatnych kosmetyków. Jak sobie z czymś takim poradzić? To jest oczywiście okres przejściowy, bo z reguły izotretynoinę stosujemy przez około cztery sześć miesięcy, w zależności od tego, jakie jest nasilenie trądziku. Niestety z moich obserwacji wynika, że jest to coraz bardziej popularny lek, ku mojemu bardzo, bym powiedziała, zatrwożeniu wręcz. Gdy zaczynałam moją karierę zawodową dwadzieścia pięć lat temu, izotretynoina doustna była, bym powiedziała, wręcz świętym Graalem, niedostępnym. Była to kuracja tak droga, że tylko nieliczni mogli sobie na nią pozwolić i była polecana naprawdę przy bardzo nasilonym trądziku. Obecnie widzę tendencję, gdy poleca się pacjentom stosowanie izotretynoiny naprawdę przy trądziku o niewielkim nasileniu. Tam, gdzie obserwujemy na przykład dwadzieścia krostek. Wiem, że dwadzieścia krostek potrafi spędzać sen z powiek. Sama przeżywałam kiedyś trądzik pospolity, a później trądzik różowaty, więc naprawdę dziewczyny doskonale łączę się z Wami w bólu i wiem, co to jest. Natomiast bardzo chętnie też sięgacie po tę substancję i w moim mniemaniu jest to zdecydowana przesada. To tak tytułem wstępu, bo powiem Wam, dlaczego jestem taka zatrwożona. Ja po prostu wiem, z czym się je wyprowadzanie takiej skóry. Trafiały do mnie klientki bezpośrednio po stosowaniu izotretynoiny doustnej albo podczas jej stosowania, gdzie po prostu zwyczajnie w świecie nie byłam w stanie prowadzić kuracji przeciwtrądzikowej, tylko przez sześć, a nawet dwanaście miesięcy byłam zmuszona odbudowywać taką barierę hydrolipidową.
Tutaj naprawdę ta tkliwość i ta nadwrażliwość skóry jest tak przeogromna, że aż zadziwiająca. Jedna z moich klientek miała skórę tak ścieńczoną, że przypominała naprawdę papirus. Przezroczystość naczyń, to tam naprawdę nie trzeba było się dopatrywać. To po prostu były one, to była skóra tak płytko unaczyniona, wystarczyło ją dotknąć w ten sposób i rumień momentalnie się pojawiał, czyli skóra wybitnie, wybitnie reaktywna. Dodatkowo e, przypominała jak skórę woskowaną, tak nadmiernie napiętą. Ja wiem, że przede wszystkim coś, na co liczycie tutaj podczas tej terapii, to jest rzeczywiście pozbycie się trądziku. Rozumiem. E, Ale musimy liczyć się z następstwami, bo tutaj mówimy też o następstwach ogólnoustrojowych. Tak jak mówię, tutaj dzisiejszy odcinek jest o traktowaniu tej skóry, o tej pielęgnacji, zatem już przechodzę do konkretów. Dziewczyny, przede wszystkim na początek ułatwię Wam sytuację, jeżeli chodzi o wybór schematu pielęgnacyjnego. Jeżeli jesteście podczas terapii stosowania, tej, znaczy podczas terapii izotretynoiną, to najlepszy dla Was będzie schemat numer dwa. Taką skórę należy traktować jak skórę suchą. Skórę z wybitnie naruszoną barierą hydrolipidową. Tam, gdzie właśnie jest zanik gruczołów łojowych, tam, gdzie jest tkliwość, wrażliwość, czyli taka skóra wymaga przede wszystkim bardzo intensywnego łagodzenia. Ale niestety, mówiąc kolokwialnie, taką skórę bardzo łatwo zapchać. Mimo że ona jest teraz w takim uśpieniu, bo izotretynoina bardzo reguluje te procesy właśnie wydzielania łoju, to jednak potrafi nas coś zaskoczyć i właśnie w takim szale tej nadwrażliwości potrafią się pojawić krostki. Więc tutaj trzeba bardzo rozsądnie postąpić. Wybieramy ultra, ultra delikatne preparaty do mycia twarzy. Najlepiej takie, które stosujecie nawet podczas chociażby poparzeń słonecznych. Znajdziecie takie preparaty w moim najnowszym materiale o y, chociażby zabiegach, y, zabiegach wakacyjnych, zabiegach letnich. Macie też je w niezbędniku wakacyjnym, ale przede wszystkim, tak jak wspomniałam, w schemacie numer dwa. To są preparaty o działaniu nawilżającym, takie, które nie pozostawiają jakiegokolwiek uczucia ściągnięcia po myciu. Natomiast coś, czego prosiłabym, żebyście się nie pozbawiały, to absolutnie tego mycia w trzech krokach wieczorem i w dwóch krokach rano, bo wiem, że niejednokrotnie nie jedna z Was wybiera tylko i wyłącznie oczyszczanie płynem micelarnym, a to jest przeogromny błąd. W przypadku takiej skóry, gdy wybieramy oczyszczanie skóry płynem micelarnym, powodujemy, że potęgujemy jeszcze wrażliwość skóry. Każde przetarcie płatkiem jest dla tej skóry jak po prostu kolejna rysa na szkle. Naprawdę tego nie, nie róbcie, nie widzicie tego gołym okiem, ale drobne te włókienka zawarte w takim bawełnianym płatku yy, mogą powodować mikrouszkodzenia w skórze. Dlatego zdecydowanie dla Was lepszym wyjściem z sytuacji będzie zastosowanie delikatnego olejku, mleczka lub yy, lub na przykład masełka, czy jakiejś delikatnej emulsji do demakijażu, którą nakładacie palcami. Wasze dłonie dużo mniejsze tarcie spowodują, aniżeli takie płatki. Czyli wybieramy delikatny preparat do etapu pierwszego i też ważna sprawa. Nie makijaż jest największym zanieczyszczeniem, to już wielokrotnie mówiłam. Proszę, nie pozbawiajcie się tego pierwszego kroku w oczyszczaniu, bo wszelkie nagromadzone i toksyny, i zanieczyszczenia środowiskowe, przemysłowe, łój i pot są świetną pożywką dla bakterii. A nawet jeżeli tego dnia się nie malowałyście, mam nadzieję, że nałożyłyście filtr przeciwsłoneczny, już zaraz do tego przechodzę, to jest to ważne, żeby to wszystko rozpuścić. Po pierwszym etapie oczyszczania czas na bardzo delikatny żel myjący bądź emulsję myjącą, która nawet nie będzie się pieniła. Tu też macie do wyboru kilka świetnych preparatów właśnie w moim schemacie numer dwa. Chodzi o to, żeby tę skórę jak najmniej podrażnić. I po takim myciu dokładnym przez y, około minutę, tylko tu bardzo ważne, żebyście nie tarły podczas tego oczyszczania skóry, y, tylko bardzo delikatnie ją myły, mocno spłukujecie y, skórę wodą. Kolejna uwaga, ta woda ma być letnia, leciusieńko ciepła. Ona nie może być zbyt gorąca, dlatego że taka ciepła, zbyt ciepła woda będzie prowadziła do kolejnego przesuszenia, do kolejnych podrażnień. Kolejnym etapem jest oczywiście tonik i żeby Wam tu nawet nie przyszło pod jakąkolwiek wątpliwość, czy zadanie pytania, czy tonik jest potrzebny. Absolutnie tak. Tonik w przypadku szczególnie cery leczonej izotretynoiną doustną jest w ogóle totalnym niezbędnikiem. To jest preparat, który przywróci Wam odpowiednie P H i nawilżenie skóry. Wybierajcie znowu też toniki o działaniu odżywczym z ceramidami, najlepiej w formule żelowej, w formule emulsyjnej i kolejna rzecz, esencja. I tu Was bardzo gorąco zachęcam. W moich schematach pielęgnacyjnych macie taki plusik, minusik, jeżeli czujesz, że Twoja skóra potrzebuje nawilżenia. Tu tak naprawdę na dobrą sprawę prosiłabym, żebyście się nie pozbawiały tego kroku. Esencja w momencie ona będzie tę skórę naprawdę odwrażliwiała. Gorąco polecam esencję znowu z ceramidami, esencję z kwasem hialuronowym, esencję z mucyną ślimaka, z mucyną roślinną. To są esencje, które rzeczywiście szybciusieńko tę skórę złagodzą i właśnie rolą esencji jest przywrócenie tej łagodności, czyli zmniejszenie rumienia, zmniejszenie podrażnień. Kolejna bardzo ważna kwestia. Nie wybieramy żadnych preparatów takich wybitnie aktywnych. Zdecydowanie niedobrym dla Was wyborem jest witamina C. Niacynamid tak, ale w stężeniu do pięciu procent, ale nie witamina C. Wierzcie mi, że w tym przypadku witamina C nawet w formie tetraizopalmitynianu askorbylu czy glukozydu askorbylu potrafi skórę podrażnić i nie jest dobrym wyborem.
Zatem tutaj zdecydowanie alternatywą będzie niacynamid bądź innego rodzaju antyoksydanty, które też będą potrzebne Waszej skórze. Ale przede wszystkim wspomniałam o niacynamidzie, bo to jest substancja, która dowiedziono i zauważono już wielokrotnie, że pomaga bardzo w przypadku atopowego zapalenia skóry. A co tu dużo mówić? Podczas właśnie takiej kuracji ta skóra potrafi przypominać skórę atopową, czyli taką ultra uwrażliwioną, ultra suchą i wtedy substancje dostosowane do atopowego zapalenia skóry będą znakomite. Czyli zwracamy uwagę na niacynamid, ceramidy, peptydy, alantoinę, pantenol, kwas hialuronowy, kwas poliglutaminowy. Tutaj warto również wspomnieć na substancje, wspomni-, zwrócić uwagę na substancje łagodzące, takie jak zielona herbata, pstrolistka, sercowata. Uwaga z wąkrotą azjatycką. Jakkolwiek jest substancją łagodzącą, tak w przypadku izotretynoiny doustnej różnie to bywa. To jest, bym powiedziała, tak lub tak, bo skóry różnie reagują. Jest to substancja też troszeczkę podnosząca krążenie, więc tutaj też bym była dosyć ostrożna. Uwaga też z substancjami antyoksydacyjnymi, takimi przede wszystkim pozyskiwanymi z małych czerwonych owoców, o których często wspominam w przypadku cer naczyniowych, jak chociażby jeżyna, borówka, malina, truskawka. One też w przypadku izotretynoiny doustnej mogą gdzieś spotęgować pieczenie, szczypanie czy pojawienie się rumienia. Dlatego tu lepiej będzie podejść do tematu, jakbyście chciały cały czas tę skórę łagodzić, jakby ona była po poparzeniu słonecznym. Czyli wybieramy szyb-, wszystkie substancje takie odbudowujące, ściśle łagodzące. Co ciekawe, tutaj też Wam przydadzą się oleje w niewielkiej ilości, żeby też nie przesadzić i zwyczajnie tej skóry nie zapchać, czyli nie spowodować zablokowania ujść mieszków włosowych. Szczególnie warto zwrócić uwagę na chociażby olej awokado, olej z dzikiej róży. Olej mógłby być tutaj malinowy, jeżeli dobrze tolerujesz salicylany. Jak najbardziej olej może być arganowy. To są oleje, które bardzo ładnie tą skórę będą odbudowywały. Jeżeli Twoja skóra jest wybitnie taka uwrażliwiona, to zwróćcie uwa- zwróć uwagę proszę na olej z krokosza barwierskiego, olej jojoba. To są oleje przepięknie łagodzące, natłuszczające i co ważne, taki olej możesz dodawać do swojego kremu na noc, czyli kilka kropli, żeby spotęgować jego działanie regenerujące. Dla Ciebie takie wyjście z sytuacji będzie zdecydowanie bardziej korzystne niż nakładanie oleju bezpośrednio na skórę, bo przy takiej przesuszonej skórze ten olej będzie po prostu zalegał. Będąc przy pielęgnacji wieczornej, jak powinna ona, ona przebiegać? Wspomniałam Wam, że oprócz mycia warto by było wprowadzić esencję i dodatkowo jeszcze serum. Tutaj zdecydowanie serum powinno być o działaniu łagodzącym, nawilżającym, odżywczym i w szczególności zwrócę uwagę na peptydy.
Moja, mój kierunek tutaj jest taki ku peptydowi miedziowemu. To jest znakomita substancja aktywna, która przepięknie łagodzi podrażnienia, zaczerwienienia, fantastycznie w ogóle przyspiesza te procesy regenerujące, regeneracyjne. Peptyd miedziowy naprawdę jest doskonałym składnikiem, więc powinien pojawić się w Twojej pielęgnacji. Może być w serum, może być w masce, może być w kremie, także znakomicie, żeby tutaj w tej pielęgnacji wieczornej był obecny. No i druga kwestia to oczywiście nie możemy zapominać też o peptydach sygnałowych, czyli te peptydy, które będą nie tylko stymulowały włókna kolagenu i elastyny i nie należy peptydów postrzegać tylko jako substancje anti-aging, ale właśnie jako substancje naprawcze, bo one będą przepięknie również tą skórę regenerowały. Dodatkowo tutaj w duecie powinny się pojawić z aminokwasami, takimi jak lizyna, arginina, prolina. To są znakomite aminokwasy, które też przepięknie tę skórę ukoją. Cudownym składnikiem jest ektoina. Dla mnie trudny do przecenienia składnik, naprawdę już wielokrotnie stosowany przeze mnie, przez moje testerki, przez moje klientki. Przepięknie, szybciusieńko przyspiesza gojenie skóry, więc zwróć uwagę szczególnie na tę substancję. Będąc przy z kolei tutaj substancjach typowo właśnie takich łagodząco nawilżających, nie trudno nie wspomnieć o Yy, trudno nie wspomnieć o trehalozie. Znakomita substancja nawilżająca, też przepięknie łagodząca skórę. Zresztą tutaj polecam Ci moje ostatnie dwa odcinki o emolientach i humektantach, gdzie podawałam właśnie przykłady takowych substancji i to też dla, dla Ciebie będzie jak najbardziej odpowiednie. Tu jeżeli chodzi o przechylanie się tych szali, czy więcej, yy, czy więcej humektantów, czyli substancji nawilżających, czy więcej substancji regenerujących, to już trzeba bardzo indywidualnie dostosować. Ale w przypadku izotretynoiny często jest tak, że mimo że Twoja skóra startowała od tej skóry trądzikowej, bardzo tłustej, to na dobrą sprawę może się okazać, że teraz będzie wymagała większej ilości, będzie potrzebowała większej ilości emolientów, czyli właśnie tej regeneracji, tego natłuszczenia. Ale to trzeba już tutaj wybalansować, zobaczyć. W każdym razie w Twojej pielęgnacji absolutnie nie powinny się pojawiać żadne kwasy złuszczające. Znakomitym rozwiązaniem będzie dla Ciebie glukonolakton i kwas laktobionowy, czyli polihydroksykwasy. Zapomnij w ogóle o kwasie salicylowym. Kwas salicylowy w przypadku izotretynoiny to jest jak sypanie solą na ranę. To jest jak rysa na szkle. Naprawdę, dziewczyny, tego nie róbcie. Kwas salicylowy działa, jak już wielokrotnie Wam wspominałam, tłumaczyłam, jak płyn do naczyń. On momentalnie wnika w gruczoł łojowy. Tam tego już nie potrzeba. To robi izotretynoina. Jeżeli dołożycie jeszcze ten kwas salicylowy, to ona po prostu zacznie być nadwrażliwa, zacznie chorować i y, będzie łuszcząca. To jest jej w ogóle niepotrzebne. Czyli mamy kwas laktobionowy, glukonolakton, ewentualnie, ewentualnie mówię, niewielkie stężenie kwasu mlekowego, ale tutaj też różnorakie, różnorakie są reakcje. U mojej klientki, która była tuż po terapii izotretynoiną doustną, stosowałam nawet osiemdziesiąt kwas mlekowy, ale z taką totalną obserwacją. Ja nanosiłam ten kwas mlekowy na minutkę, dwie, patrzyłam, jak skóra się, jak skóra zareaguje. Było to fenomenalne rozwiązanie. W połączeniu tutaj z maską, z kwasem poliglutaminowym, z kwasem hialuronowym uzyskałyśmy piękne efekty i taką kurację stosowałyśmy przez pół roku, ale mówię, to jest indywidualne podejście i absolutnie proszę, nie kupujcie preparatów w internecie z wysoce stężonym kwasem mlekowym, bo komuś pomogło, bo to było świetne. Tak, kwas mlekowy przepięknie podnosi nawilżenie, ale już powyżej dziesięciu procent możecie sobie naprawdę narobić niewiel-, nie, nie, nie jednej szkody, ogromnej szkody wręcz, więc naprawdę uwaga, czyli do dziesięciu procent kwas mlekowy i zawsze proszę, wykonajcie próbę uczuleniową w przypadku w zasadzie każdego kosmetyku. Warto to zrobić, bo y, ta nadwrażliwość skóry jest po prostu zaskakująca. Wierzcie mi, że ja już potrafiłam znać skórę klientki, stosowałyśmy coś przez kilka miesięcy, na przykład po pięciu, sześciu miesiącach, gdy już szłyśmy w stronę tej naprawdę świetnej odbudowy płaszcza hydrolipidowego, nagle coś się wydarzało. To jest skóra ultra kapryśna, ona jest w ogóle w takim wyjątkowym stanie, naprawdę. Tutaj nie ma w ogóle co ryzykować i stosować jakichś różnorakich eksperymentów, to nie jest na to czas. Wszystko jest ultra łagodzące, odbudowujące, regenerujące. Wracając do kwasów. Znakomitym tutaj kwasem, który będzie odbudowywał skórę i podnosił jej odporność, jest kwas traneksamowy i kwas, i kwas ferulowy. Znakomity duet, czyniący taką naprawę w skórze. W kwas ferulowy, już też wielokrotnie mówiłam, naprawia skórę na poziomie D N A komórkowego. W przypadku stosowania izotretynoiny jest po prostu świętym Graalem, tylko nie w połączeniu z witaminą C, bo takie najczęściej znajduję preparaty. Kwas traneksamowy może być w połączeniu z kwasem hialuronowym, może być w połączeniu właśnie z kwasem ferulowym, czyli traneksamowy, ferulowy, znakomity duecik. Kolejna rzecz, stosujcie często maski nocne, maski w płachcie. Maski w płachcie w szczególności tam, które nie zawierają właśnie witaminy C czy wąkroty azjatyckiej, tylko sięgajcie po takie maski stricte łagodzące, odbudowujące. Teraz takim nowym też składnikiem jest P D R N, czyli nukleotyd pozyskiwany z łososia i powiem Wam, że to jest substancja przepięknie odbudowująca skórę, przepięknie regenerująca, też czyniąca takie naprawy, więc zwróćcie na to uwagę, to, to naprawdę warto, bo zauważyłam już wielokrotnie, jakie czyni naprawy. P D R N, cztery duże literki, czyli tutaj warto poszukiwać. Macie to w maskach w płachcie, macie to w serach, w kremach, to jest coraz bardziej popularny składnik, który zresztą mnie cieszy. Bardzo często jest też łączony tutaj w całym takim, w całej formulacji na przykład z ceramidami i to jest świetne wyjście z sytuacji.
Czyli maski nocne, maski w płachcie, które możecie nawet zacząć stosować codziennie. Koniecznie esencja, pamiętajcie o tym, no i łagodzenie skóry. I teraz uwaga, jeżeli chodzi o lato. Dziewczyny, to jest bardzo ważne. Broń Boże, nie wystawiajcie takiej skóry na działanie słońca. Unikamy słońca w tych bardzo newralgicznych godzinach dziesiąta piętnasta. Nosimy kapelusz z dużym rondem, reaplikujemy filtry i tutaj dla Was raczej w większości sytuacji lepiej sprawdzą się filtry mineralne, czyli tlenek cynku lub dwutlenek tytanu. Ale tu też jest znowu podejście indywidualne, bo generalnie taką skórę traktujemy jak cerę rumieniową, jak cerę dotkniętą trądzikiem różowatym. Ona się potrafi zachowywać podobnie, dlatego filtry mineralne z reguły zachowują się lepiej. Ale nie jest powiedziane, że tak będzie w Waszym przypadku, bo u niektórych tlenek cynku czy dwutlenek tytanku, tytanu potrafi doprowadzić do powstania zaskórników. Więc obserwujemy skórę i patrzymy, jak ona będzie się zachowywała. Jeżeli Wasza skóra lepiej reaguje na y, filtry chemiczne, bardzo proszę. W Waszym przypadku, co ciekawe, bardzo często też sprawdzą się raczej nie te ultralekkie preparaty z filtrami, tylko właśnie te troszeczkę bardziej odżywcze. Takie, które też będą okalały skórę. Nie chodzi o tworzenie okluzji, tylko chodzi o tą regenerację. I co ważne, nawet jeżeli nie macie czasu na codzienne maski, żebyście przynajmniej, przynajmniej dwa razy w tygodniu robiły sobie właśnie takie mini zabiegi z zastosowaniem chociażby tutaj, że macie odpowiednie serum, dodatkowo serum może być nawilżające, następnie nakładacie sobie jeszcze dodatkowo serum olejowe, najlepiej na przykład, jeżeli będzie dodane do Waszej maski nocnej. I taka regeneracja, taki właśnie mini zabieg dla skóry, bardzo króciutki, będzie odpowiedni. Uwaga z eksperymentami, żeby nakładać nie wiadomo jak bardzo dużą ilość kosmetyków, bo może Was skóra mocno zaskoczyć. Czyli tak jak w przypadku klasycznych cer suchych, przesuszonych, zachęcam do tego, żeby sobie stworzyć taki kanapkowy zabieg, tak w przypadku u Was lepiej zdecydowanie małymi kroczkami postępować, czyli nałożyć dwa, maksymalnie trzy kosmetyki, nie przesadzać, bo taka skóra potrafi po prostu Wam pokazać, co ona potrafi i następnego dnia możecie mieć wysyp. Czyli jest to pielęgnacja dość skromna, kanapkowa, koniecznie włączcie esencję rano i wieczorem, jak najbardziej filtry, ale delikatne i uwaga właśnie ze słońcem. Dziewczyny naprawdę tutaj kąpiele w morzu, w basenie, w połączeniu ze słońcem potrafią niemiłosiernie tą skórę wręcz bym powiedziała przeorać, wybaczcie takie słowo, ale to jest po prostu idealne, adekwatne właśnie do zachowań tej skóry, jak ona później mocno reaguje. Czyli łagodność, czytamy sygnały płynące ze skóry, zachęcam Was do stosowania dzienniczka i patrzenie, jak ta skóra po prostu reaguje. I teraz ważne, jeżeli chcecie wdrożyć taki cały schemat pielęgnacyjny, to nie róbcie wszystkiego na hura. Zobaczcie też zresztą to, co mówiłam Wielokrotnie, już zaraz idą właśnie moje najnowsze schematy letnie, tam też o tym mówię. Wdrażamy trzy kosmetyki tygodniowo, nie więcej. Nie zmieniajcie momentalnie całej swojej pielęgnacji, bo Wasza skóra może zareagować podrażnieniem i też wyjaśniam w schematach pielęgnacyjnych, jak wykonać próbę uczuleniową. Ale tak jak wspominam, dwa ważne elementy do wprowadzenia, jeżeli stosujecie dotychczas pielęgnację minimalistyczną, esencja i maski nocne. Pozdrawiam Was gorąco i cóż, jeżeli macie jeszcze oczywiście jakiekolwiek pytanka, to zadajcie mi w opisie, w komentarzu, no nie w opisie, tylko w komentarzu pod filmem. Bardzo chętnie udzielę odpowiedzi. A tymczasem do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pa, pa!